Drugi od mojej prawej strony Walędziak Michał. Trzeci Leszek Piotrowski. Czwarty Leszek Strużyński.
Także warto by było tam przejść.
Piąty Majewski Marcin. Szósty Artur Czarny. Tu was ustawiam od tej strony. Od tej ładnie tutaj przeszkódki mi tutaj poproszę stanąć.
Little Cowboy.
Leszczyński Krzysztof. Walędziak Michał. O, albo tutaj na mnie. To na, o, bardzo dobrze. Tak. O, publika tu się ściśnie. O, ja muszę mieć to siłę przed sobą. Michałku, tutaj cię poproszę ładnie. Chodź tu zaparkuj. Wiecie, ja jestem strażnikiem miejskim, także umiem parkować samochody. No, fajnie. Dobrze. Chodź tu. Trzeci stop, kuźwa. Dobra. Trzeci, tutaj o trzeci właśnie. Super, brawo. Tutaj poprosimy Leszek Strużyński, tak oczywiście. Pani Hanna Żebrowska, czarny koń zawodów przygotowywuje się. Poprosimy ją, żeby była gotowa, bo to ona za niedługo wręczy nagrodę, obraz. Tutaj poprosimy, tak, tutaj Leszek, świetnie. Stój, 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 porządek musi być, wyjmij matka grzebień z masła. Dobra, fajnie, tutaj Majewski Adam, tak, jeszcze Weronikę poprosimy, może, jak nie może, to to odbierze. Tomasz Porębski też proszony. No i Melka jak może wyjechać, też byśmy zapraszali. Co prawda widzę, że się nam tu trochę przemieszał. Artur musiałby wyjechać dwa razy. Dobra, ustawię was po kolei. Chodź tutaj, chodź, brawo. Super, dawaj te śliczne mysze. Prawie równo. O, luzacy ładnie stoją. Oni już weterani sami wiedzą, gdzie mają się ustawić. A ty gdzie masz luzaka? A masz tutaj, super. Dawaj Artur, dawaj, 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 tutaj stań, no. Dawaj, hop, hop. Chodźcie, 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 nie czekajcie, nie ociągajcie się. Dobry, dobry, dawaj. O tak, ładnie, ładnie, ładnie. Jezus Maria, jaka maszyna. Stoimy maszyna. Widzisz mnie, Misiu? Widzisz? Dobrze, fajnie. Tak. O, tutaj cała rodzina się zapakowała, ładnie. No, super, fajnie. Tak, oczywiście. Poprosimy o zaczepianie Flo i przygotowanie się panią Hanną Porębską, która wręczy własnoręcznie namalowany puchar, obraz, tak? Może ja już oddam mikrofon na moment. Jak już was tylko poustawiam, jeszcze ostatni zaprzęg tu poproszę. Izunia, dawaj tutaj. Dawaj ładnie. O tak. Chłopaki też tutaj dobicie. Ładnie wszyscy, ale będziecie fajnie na rundzie honorowej wyglądać. Dobra, daj mikrofon mojemu koledze, teraz poprowadzi. Tak.
Nie, ja będę dekorował, dlaczego?
Halo, dlaczego mnie nie słuchać? Poprosimy bardzo panią Wandeczkę do dekoracji. Pani Wandzia, dobra, że daj mikrofon, dosyć się nagadałem. Proszę cię bardzo, kolego. No i tak dostałem z powrotem mikrofon. Pierwsze miejsce, proszę państwa, i zwycięzca w konkursie Leszczyński Krzysztof. Lata treningu, jak sam powiedział. Tak.
Dziękujemy bardzo za brawa. Staraliśmy się.
O, świetnie pani Wandzia udekorowała. Super. Twoje koniki przedstawię sam, teraz sam.
Gabi i Gala.
Bardzo ładnie. Bardzo dziękujemy. Idziemy teraz pani Wandzia. O, super. Taki uścisk dłoni to jest wart miliony. Tylko nie wystawiacie tego na Allegro, broń Boże. Super. Głębokie spojrzenie, podziękowanie, głębokie spojrzenie w oczy pani Wandy to najlepsza nagroda dla Michała. Dobrze. Fajnie, dziękujemy. Kolejna para. Bardzo dziękujemy. Tak, ładnie ten tatuś, jak to mówi pięknie. Była pani Wandeczka. Super. Bardzo ładnie. Tak. Nie wchodzi coś. No właśnie. Już tyle dekoracji było. O. No właśnie, wszyscy muszą mieć jednakowo. Zapraszamy teraz do kolejnego zaprzęgu. O. Leszek Surzyński, ten, który ten się tak technicznie pani trener podobał. To jest powożący Luzak, jego syn. Tak, dokładnie. Piękne widowisko, powiedziała pani Wandzia. O, tak, super. Hop, hop. Dobrze. Teraz następni, kochani nasi, proszę bardzo. Przedstaw się, a zresztą co ja ciągle muszę trzymać. Młody się przedstawi, te piękne siwe. Dawaj, przedstaw konie, przedstaw siebie.
Mam na imię Marcin Majewski, konie Kropek i Kropka.
Bardzo ci dziękujemy, super. Przejazd pięknie się pokazały.
Jeszcze jeden i byłby wielokropek.
Tak jest, to jest Kropek i Kropka, pani Wandeczko.
Bardzo specjalny ukłon był w stronę pani Wandy. O, teraz nam zdradzisz, że masz lat, poczekaj, już zapytamy się. Możesz powiedzieć?
Jestem Weronika Piotrowska, Wojtek i Gruby.
A ile masz lat, Weronika?
10.
Wiedzieliście? Ale więcej dawaliście 12. A jaka była? Rany boskie, co to będzie, jak ona będzie tego miała z 15, to przecież juniorzy będą drżeć. Ach, damy radę. Nie spadł. Tak, wiadomo, będzie runda honorowa. Konie już się lekko grzeją, ale damy im po kolei wystartować, żeby nie startowali wszyscy razem. O, bardzo dobrze. Artur Szarlik, jego piękna luzaczka.
Nie, no to ile z 7 lat miała tak.
Trochę ciężko, tak. Czoło idzie do góry. Proszę bardzo, super.
Oho, ona sama jechała, nie?
Nie, nie za bardzo chcę chodzić, pani Wanda. A to zmiany
Nie, jeździ w Kuźni, zajęła przecież na ujeżdżeniu ex aequo pierwsze miejsce, ujeżdżeniu. Potem kegle już wiadomo, no ale to już jest trudniejsze od maratonu.
Ale piękny ma ten łeb, piękny ruch.
Ale we Wrocławiu na tej Wielkopolsce, Mistrzostwa Wielkopolski, to zajęła też drugie miejsce na ujeżdżeniu, potem zajęła teraz w Jaszkowie zajęła drugie miejsce, więc już po keglach i po wszystkim i po ujeżdżeniu, więc...
O, i teraz profesjonalnie przypięte flo. Bardzo dobrze. Aerodynamicznie, zgodnie z kierunkiem jazdy. Dobrze będzie. Dziękujemy bardzo. No i nasz debiut. Jakby nie było. Prosimy bardzo coś powiedzieć o sobie. To naprawdę debiut? Czy to naprawdę był debiut?
Tylko mówię, że w naszych okolicach jest mało takich tych. Trzeba wszędzie daleko jechać, a na taką chwilę się nie opłaca, prawdę mówiąc, jechać, bo jak na dwudniówki jeździmy, to się jeszcze opłaca jeździć, prawda?
Tomasz Porębski na Haflingerze Amor. Luzakiem był mój syn Artur.
Ale znów na przykład tak jak teraz, to ile to trwa?
Jest to nasz debiut.
No i jechać na przykład teraz w okolice gdzieś
Bardzo wielkie brawa, wielkie brawa.
i tam praktycznie z Radziejowice już pełno tutaj.
Ja myślałem, że trochę tutaj cygania z tym debiutem, ale to prawda.
No dlatego mówię, że tutaj, no. Dlatego mówię, w zeszłym roku właśnie w Błoniu był, Grodzisk trzeci raz teraz będzie miał. Pierwszy raz właśnie 2 lata temu w Grodzisku wystartowała, jak 8 lat miała.
Też damy mikrofon. Przedstaw siebie, przedstaw konie.
Marek Leśniewski, koniem Jurek i Rosa.
Gratulujemy. Co za dobrowaść. <laughs> A jakie nerwosy, nie?
On ma źrebaczka ma wychłanie, dlatego się tak denerwuje.
No. I?
Ta, nie ta.
No i koniki polskie i Zunia.
Malutkiego źrebaczka ma, no.
To jest ta, na którą po prostu czekaliśmy. Wspaniała bryka, wspaniała stajnia.
Małego jest wykłanie malutki źrebaczek. Ile tam ma z miesiąc? Ma
Uścisk drogi pani Wandy bezcenny.
Teraz już jest dużo. O, jak pani Wadzia zapamiętała? Już policji, widzisz? Aż. O, super. Dobrze, teraz my się odsuniemy. Luzaków prosimy o zajęcie swoich miejsc. I teraz startujemy oczywiście rundę honorową. Prowadzi zwycięzca.
Uciekamy, bo
I zanim w odstępach 4-sekundowych startujemy. Raz, poszedł. Następny. Dobra, ja stąd spadam, zaraz nie przejadą.
Ale kulek, uszy po sobie.
A refleks jest okej.
Niestety się nie zgadza. Się rozpuchały.
To jest dopiero inwestycja. Przywieźć tak.
Chłopaki to teraz dopiero się rozbrykały, jak poleciały teraz na luzie. A Spartan z Serafinem tylko